Siemaneczko, z tej strony TheDarkWolf, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj mamy kilka paczek, mianowicie mamy nowy event, który wygląda właśnie tak. I dlatego, co, bez przedłużania zapraszam was do oglądania. <laughs> Postanowiłem, że otworzę sobie jedną paczkę 10 razy 83 na nowy event. Zobaczmy, co w niej będzie. Czy trafimy, nie trafimy eventu, ale jest walkout. Napastniczka z Norwegii, Hegerberg. A oprócz Hegerberg, nie mamy nic. Jestem prawdopodobnie takiego zdania, że jeżeli ma się coś trafić na toty, to tak czy tak się to trafi, więc nie mam jakiegoś przełożenia na to, czy zostawiać paczki, czy nie. Zobaczmy. Druga paczka. Bez eventu. Thibaut Courtois 8-9. Dobra, wysoka ocena. To mi wystarczy, bo potrzebuję foderu. Tylko że to jest sam Thibaut Courtois. DH 8-4. Ciekawie. Szybki pik, 1 z 3 8-3 plus. No i spoko, Palhinha 8-5. Paczka combo 8-5. Jest walkout, ok. Benzema. Spoko. Tak czy tak musiałem przepalić fodery, więc klasa. Dobra, na szybko sobie przygotowałem ważne mecze. Zobaczmy, co z nich wypadnie. Pierwsza paczka nic. Druga paczka nic. Trzecia paczka. Nie mamy nic. Czwarta paczka. Nie ma nic. I ostatnia paczuszka. Zobaczmy. Nie ma nic. Jak mogliście zauważyć, z paczek nie wypadło mi nic. Zacząłem sobie pierwszy mecz FUT Champions i wygrałem go 5-2, na szczęście. Ale powiem wam, że gameplay nie był za ciekawy moim zdaniem. Bardzo dużo odbitek, bardzo dużo jakichś takich. No, gra wyglądała, jakbyśmy grali w ping-pong. Dlatego ja sobie FUT Champions i mecze zostawiam na później, prawdopodobnie jutro wieczór albo poniedziałek rano. No i co? Ja kończę ten materiał. Dzięki wam za oglądanie. Zachęcam was do subskrypcji tego kanału, by być na bieżąco jakkolwiek z filmami. Zachęcam was do komentarzy, co sądzicie na temat nowego eventu NUMEROFUT. I co? Widzimy się w kolejnym materiale. Siema.